Witajcie na kanale Kobieta z Ogrodem. Bardzo dużo zamieszania zrobiła alokazja, która pojawiła się w Biedronce, ale bardzo dużo roślin ostatnio pojawia się w Biedronce, takich, które tam nie powinny się znaleźć. Problem polega na tym, że ja nie mam jak otworzyć swojego sklepu z roślinami kolekcjonerskimi. No bo jak wszystko jest za darmo w Biedronce, to po co mam otwierać sklep? Ale z drugiej strony patrząc, no cieszmy się, że możemy takie rośliny mieć za bezcen. Aczkolwiek dużo osób koło nich chodzi i nawet się na nie nie patrzy. Nie patrzy się raz dlatego, że nie wie, o co chodzi, nie zna się na tych roślinach, nie zdaje sobie sprawy z ceny tej rośliny, albo po prostu się nie patrzy, bo wie, że sobie nie poradzi, więc co sobie będzie głowę zawracać. Bardzo dużo jest przekonań w nas na każdy temat i nasze przekonania budują nam życie. My mamy takie życie, jakie mamy przekonania. A nie przekonania takie, jakie życie, tylko właśnie nasze przekonania budują nam życie. Frydek, variegata. Wariagacja sztucznie zrobiona, bo my się wszyscy bawimy w Boga i stwarzamy rośliny, zwierzęta. No ludzi też sobie robimy, <laughs> jak się zakochamy w obcokrajowcu. Tak czy owak. Roślina jest piękna, roślina jest kolekcjonerska. Nie powinna znajdować się w takiej sprzedaży normalnej, ale to już nie mnie decydować. Bardzo dużo ogrodników sprzedaje widocznie rośliny tak, ponieważ może tak było z różową księżniczką, że oni po prostu sobie robili ją. Coś tam może im czy wyszło, czy nie wyszło. W każdym bądź razie te wszystkie sadzonki sprzedali. Nie powinniśmy się zastanawiać nad tym, czy ktoś ma na prąd, czy ktoś ma na gaz, czy ktoś potrzebuje opłaty, czy po prostu sprzedaje, bo sprzedaje, bo to jest tylko jego sprawa i nie wolno jakby się wtrącać i decydować, kto tam co robi. Więc już się nie czepiajmy nikogo. Cieszmy się, że mamy taką możliwość, że nam zostało dane, żeby się nacieszyć i sobie taką roślinę kupić. Natomiast no, każdy, kto ma rośliny, kto ma alokazję, umie sobie z nimi poradzić. Przepraszam, wjechałam w liścia. Każdy, kto nie ma alokazji, być może nie wie, o co chodzi z tymi roślinami. Są to rośliny takie, że one na zimę lubią gubić liście, więc jeżeli je wyrzucicie, to po prostu ich mieć nie będziecie. A jeżeli wiecie, że macie sobie te bulwy gdzieś zostawić, to ładnie wam wypuszczą na przyszły rok liście. Podłoże. Podłoże musi mieć bardzo przepuszczalne. U mnie w podłożu musi być keramzyt, wermikulit, perlit, trochę chipsów kokosowych, mech. Mech jest najważniejszy. Ja tu chyba mam korę. Tak roślinka się prezentuje cała. Pokażę ją może z daleka. Roślina musi stać w miejscu jasnym, ponieważ wszystkie rośliny jasne muszą stać w miejscu jasnym, ale nie może spalić jej słońce, bo jeżeli ją wystawicie na normalne słońce, to słońce ją po prostu spali to zaraz. Musi roślina stać w miejscu takim dogodnym dla niej, tam gdzie się jej będzie podobać. Jest bardzo reprezentatywna, więc tu już Wam nie zrobi problemu, gdzie ją postawicie, bo i tak będzie piękna. Musi mieć podłoże przepuszczalne. Ja mam wszędzie nawilżacze powietrza, więc ja sobie z taką roślinką poradzę. Jak ktoś nie ma, może sobie kupić, bo te nawilżacze dobrze nam też robią. Także przyda się Wam nawilżacz powietrza. Ma białe nerwy. Ta wariegacja jest oczywiście, tak jak już powiedziałam, sztuczna. Rośliny są hodowane tak specjalnie, żeby tak wyglądały. Jest po prostu piękna. Idzie nowy liść. Można ją zraszać. Można się nią zachwycać. Ja bym powiedziała inaczej. Im bardziej będziecie ją kochać, tym będzie ładniejsza. Im bardziej ją gdzieś postawicie, będziecie się jej bać, tym szybciej zdechnie. Jak wszystko w naszym życiu. Coś, z czego nie dbamy, po prostu znika z naszego życia. Jeżeli nie dbamy o pieniądze, to znika z naszego życia. Jak nie dbamy o pracę, to znika z naszego życia. Jak nie dbamy o partnera, to znika z naszego życia. Jak nie dbamy o roślinę, to znika z naszego życia. Także dobrze by było po prostu, jeżeli się już na coś decydujemy, cokolwiek by to nie było, żeby włożyć to po prostu całe swoje serce i wtedy wszystko będzie dobrze i nie trzeba się bać, że coś się wydarzy, bo też kreujemy takie rzeczy, że coś się stanie, bo się nic nie stanie, nic się nie stanie, roślina jest piękna. Kupcie sobie ją i się po prostu nią cieszcie. To tyle na dzisiaj.